Cześć kochani, witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z przepysznym przepisem na zupę dyniową. Będzie to krem z dyni z podprażonymi pestkami dyni. Ja już mam na swoim kanale jedną zupę dyniową, jest to orientalna zupa dyniowa, podlinkuję Wam, albo będziecie w prawym górnym rogu mieli link do tej zupy i co możecie zobaczyć. Teraz natomiast pokażę Wam, jak zrobić prostą zupę z pieczonej dyni i papryki oraz oczywiście pieczonym czosnkiem. Mało składników, ale naprawdę przepyszna, delikatna. Nie jest bardzo wyrazista, ta zupa jest bardzo delikatna. Jeżeli ktoś nie lubi takich orientalnych smaków jak ta poprzednia, którą Wam pokazywałam, to ta świetnie się Wam sprawdzi. Do tego będziemy potrzebować oczywiście dynię. Ja mam tutaj taką mniejszą dynię Hokkaido. Jest to bardzo fajna dynia, ponieważ możemy ją użyć w całości, tylko wydrążamy pestki, a skórkę oczywiście możemy sobie zmiksować. Ja natomiast część będę miksowała ze skórką, a część wydrążę po prostu i sam użyję sam miąższ. Do tego mam tutaj taką paprykę słodką, szpiczastą. Mam tutaj ich 4, ale jeżeli macie takie dwie lub trzy porządne, większe, bo one są bardzo malutkie tutaj w porównaniu z moją ręką, to są naprawdę maciupkie. Także dwie takie duże papryki. Jeżeli nie macie takiej papryki, możecie użyć zwykłą taką, tylko aby była ona czerwona, bo jest bardziej wyrazista i słodsza. Do tego czosnek. Ja mam tutaj pół główki czosnku, jest tutaj 12 tych ząbków, jedne mniejsze, drugie większe. Bez różnicy, one będą pieczone. Będziemy skraplać olejem. Do tego mam tutaj pestki dyni. Te pestki dyni będziemy prażyć i będziemy na wierzch posypywać na już gotową zupę. Sól, pieprz do smaku i woda. Tej wody będziemy tak mniej więcej pół do 1 litra. Zobaczymy, jak ten miąższ zmiksujemy, jakiej gęstości będzie ta zupa. Na początek musimy sobie włączyć piekarnik. Nagrzewamy do 200 stopni z termoobiegiem i będziemy wszystko sobie piekli, te warzywka, tak pół godzinki. Oczywiście musicie sprawdzić, czy dynia jest wystarczająco miękka, bo papryka potrzebuje tak mniej więcej 20 do 30 minut. Oczywiście sam czosnek też niewiele, ale tu chodzi o samą dynię, żeby ona była. Jeżeli jest dynia twardsza, wyciągamy pozostałe warzywa, a dynię dopiekamy. Co musimy zrobić? Oczywiście przekroimy sobie na pół i musimy wydrążyć pestki. Uważajcie oczywiście, bo dynia jest twarda, żeby się nie skaleczyć.
O, i teraz sobie wyciągnę. Te pestki oczywiście możecie sobie wyciągnąć, oczyścić i oczywiście wysuszyć i będziecie mieli gotowe pestki do schrupania. Tak, dynię sobie wydrążę. No, tak wystarczy. Drugą. Dynia wydrążona, przekroję sobie na mniejsze części. Tak na 3, a tą na pół. Nie jest za duża ta część. Wystarczy. Możemy sobie odkroić tą końcówkę. Przygotowałam sobie blachę, na której będę piekła warzywa. Wyłożyłam papierem do pieczenia. Teraz rozkładamy sobie dynię. Tak wystarczy. Do tego papryka w całości. I tutaj dosypujemy sobie czosnek. Teraz skropię sobie wszystko delikatnie olejem. Paprykę też. Czosnek. Odrobinę popieprzę. Posolę. Tylko oczywiście pieprzymy i solimy oczywiście tylko dynię, bo skórkę tak będziemy ściągać i z papryki, i z czosnku. Wkładam na pół godzinki do pieczenia i widzimy się, jak warzywa będą już miękkie. W międzyczasie, jak nam się warzywa pieką, to sobie podsmażymy, uprażymy w zasadzie pestki dyni. Tak 4 łyżki na 4 porcje, łyżka na porcję.
W zupełności wystarczy. No i teraz włączam. Prażymy tak na rumiany kolor. Pestki dyni mam podprażone. Teraz odstawiam je na bok lub możemy przesypać je do osobnej miseczki, aby nam ostygły. Paprykę już mam upieczoną, tak mniej więcej tak jak wspomniałam Wam, 20 minut piekłam paprykę. Już wyciągłam też upieczony czosnek, natomiast dynia jeszcze jest w piekarniku, ona niech jeszcze dochodzi, jest w pół miękka, także niech się dobrze upiecze. Teraz przykrywam, albo wkładacie do worka foliowego i szczelnie zamykacie, albo po prostu do miski przykrywacie pokrywką szczelnie i czekacie, aż wytworzy się para i oczywiście one się tak zapocą, te papryczki, i wtedy będzie lepiej obierać skórkę, bo oczywiście skórkę musimy sobie obrać w tym celu też i dla smaku, ale także dla pozbycia się skórki piekliśmy te papryczki. Papryczkę przekroję sobie na pół. Ona fajnie schodzi ta skórka, ale na początek sobie wyciągnę tutaj pestki. Tak. Przewracam. No i ściągam skórę. I tak oczyszczoną paprykę wrzucam do garnka, gdzie będę miksować wszystkie składniki. I tak robimy z całością. Teraz wycisnę sobie czosnek, ten calutki miąższ. No i teraz przyszedł czas na wydrążenie, tak mniej więcej. Może być ta skórka, ja tej skórki całej nie będę używać, ale no i tak sobie musimy wydrążyć całość.
Ok. Wlewam pół litra wody. No i będziemy teraz miksować. Doleję odrobinę wody, tak 700 ml wody wystarczy. Tak. Teraz włączam grzanie. No i musimy ją zagotować. Oczywiście teraz sobie ją doprawimy odrobiną soli, pieprzu, aby była bardzo wyrazista. Pamiętajmy, że nie było tutaj za wiele soli. Jeżeli chcecie, możecie dodać też bulionu warzywnego. To Wam załatwi sprawę. Ale ja naprawdę chcę, żeby to był wyczuwalny tutaj i papryka, i te trzy składniki naprawdę, jeżeli nie będzie dodawać żadnych takich intensywnych przypraw, to będziecie świetnie wyczuwać. Jest to bardzo delikatny krem. Do tego odrobinę jeszcze pieprzu. No i czekam, aż nam się zagotuje. No i zupkę mamy oczywiście gotową. Mam nadzieję, że ten króciutki przepis, ale naprawdę przepyszny, spodoba Wam się, wypróbujecie tej zupy. A ja jak zwykle zapraszam Was do korzystania z moich przepisów. Dziękuję, że tak aktywnie korzystacie też z moich przepisów, bo przysyłacie mi i zdjęcia, i drogą mailową, a także prywatnie dużo osób komentuje. Także dziękuję, że jesteście ze mną, korzystacie z tych przepisów i że Wam się tak podoba mój kanał. Widzimy się w kolejnych filmikach. Do zobaczenia. Pa! Pycha, naprawdę. Wypróbujcie.